Rak piersi to najczęściej występujący rodzaj nowotworów złośliwych u kobiet. O tym, jak ważna jest profilaktyka w przypadku tego schorzenia, nie trzeba nikogo przekonywać. Już 25 stycznia w Puławach panie w wieku od 45 do 74 lat będą miały możliwość zrobienia bezpłatnej mammografii. Z badania mogą skorzystać kobiety, które nie badały się w ciągu ostatnich 2 lat. Mammobus stanie obok budynku zakładu remontowo-budowlanego przy ulicy Jaworowej 2 w godzinach od 9 do 17. Kobiety spoza grupy refundowanej mogą skorzystać z badania płatnego. Badania będą przeprowadzane z zachowaniem reżimu sanitarnego. Obowiązkowa będzie maseczka. Na mammografię można zapisać się telefonicznie pod numerem 42 254 64 17, jak również przez internet za pośrednictwem strony medica.org.pl.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.